Dzień dobry!
Dzień dobry.
Gdzie są książki?
Książek nie ma. Te, które my mamy, są stare i zniszczone.
My chcemy czytać książki! Kolorowe książeczki, kolorowe bajeczki, w kolorowych bajeczkach kolorowy świat.
W książce różna nuta, jest kaczor, kwaczor, kot w butach.
Dzięki wierszom dobrze wiem, jak rozgracza Wow!
A chcę bajkę, jak kotek faj. A ja chcę o szklanej górze, gdzie rosną żółte róże. A ja chcę o jędzy babie, co ma malowane grabie.
Co wam przyjdzie z książki?
Książka nie jest niema, czego ona w sobie nie ma. O przygodach, awanturach, ptakach, kwiatach, morzach, górach. My to wszystko chcemy wiedzieć! Nasz świat ubogacić,
dekorować, kolorować dzięki książkom z biblioteczki.